Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować serowe mini pączki. Jak zawsze na początku wszystkich nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początek rozgniatamy 250 g twarogu, można użyć tłustego lub półtłustego. Następnie dodaję do niego dwie niepełne szklanki mąki. W każdej ze szklanek brakuje około łyżki mąki. Szklanki mam o pojemności 250 ml. Następnie dodaję pół łyżeczki sody, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, 3 łyżki cukru, takie pełne łyżki, jedną łyżeczkę cukru z wanilią, 2 całe jajka. Możemy również użyć dwóch samych żółtek bez białek. Następnie dodaję 2 łyżki śmietany, użyłam 18% oraz jedną łyżeczkę octu. Wszystko razem mieszamy. Ja robię to na początku za pomocą widelca, a następnie dłonią łączę ciasto tak, aby wszystkie składniki nam się połączyły. Ciasto wychodzi dość klejące, więc jeżeli będziemy formować kulki, to najlepiej jest sobie posypać dłonie mąką lub polać odrobiną oleju i formować niewielkie kuleczki wielkości orzecha włoskiego, a następnie wrzucać je na rozgrzany olej. Smażyć najlepiej na średnim lub małym ogniu, tak aby pączki nie były w środku surowe. Smażę je oczywiście partiami przez kilka minut z każdej strony. Gdy są gotowe, wyjmuję i odsączam jeszcze na ręczniku papierowym. Gdy lekko przestygną, posypuję je jeszcze cukrem pudrem. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.